<laughs> Dobra, wróciliśmy z połączeniem, bo niestety kabel nam się rozłączył. Jesteśmy teraz, to będzie druga część z kotkami po prostu. Jesteśmy sobie teraz w jedyneczce. To jest nasz biedny rudzielec Pepsi, który wcześniej był w inkubatorku. Teraz już awansował, prawda, poza inkubator. I teraz pracujemy nad tym, żeby chłopaka dosyć nam fajnie utuczyć, żeby można go było już szczepić, prawda. W międzyczasie staramy się troszeczkę chłopaka przekonać do ludzi, tak, żeby polubił trochę kontakt. Głaszczemy się, tak, śmyramy i czekamy na jakieś mruczenie i na przestanie syczenia na nas, bo jednak mu się po prostu zdarza. Dobra, tutaj też mamy dzieciątko, które śpi. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć. Głodny jestem? Głodny? Ten maluch jest jeszcze na butelce, ale pomału zaczyna się denerwować na tą butelkę, więc chyba zaczniemy dawać mu już jakąś mokrą paćkę, tak? Może zacznę pić z miseczki jak duże dziecko, bo dziecko już korzysta z kuwetki bardzo elegancko, tak? Więc no, może już pora na to, żeby jeść z miseczki jak duże koty. Ale na razie jeszcze się cieszymy tym, że możemy sobie takiego malucha pokarmić buteleczką. Jeżeli chodzi o nasze kociaki, jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni za odzew na nasz apel na karmę gastro, ponieważ te kotki, one trafiają do nas z ulicy, one są często chore, najczęściej są zarobaczone, więc pierwsze, co się pojawia u nas, jak zaczynają dobrze jeść, no to biegunka, a żeby ją powstrzymać, no to karma gastro jest nam bardzo, bardzo przydatna, no i troszeczkę dużo jej zużywamy, ale też obecnie mamy bardzo dużo kotów na stanie, kociąt, więc kolejna karma gastro, jeżeli ktoś myśli, że już ta ilość, którą do nas ludzie przesłali, nam wystarczy, nie. Tych kociąt będzie cały czas bardzo dużo, na pewno do końca października będą nowe młode kotki przychodziły, więc karma gastro zawsze, zawsze w każdym schronisku się bardzo przyda. Karma gastro dla kociąt, dla kotów, mokra, sucha, naprawdę jesteśmy Wam wdzięczni i prosimy o więcej. Jesteśmy teraz w dwójeczce. <laughs> Tu jest Jawa.
Jawa z jednym czarnym kocurkiem. W ogóle chyba w tym roku najwięcej powypadkowych kotków to mieliśmy czarnych. Jawa jest to bardzo fajna, ona już skończyła 3 miesiące. Kicia, chętna do zabawy, chętna do głaszkania, tak, ale teraz do zabawy najbardziej. I czeka na nowy dom. Gdzieś, łobuz. Dobrze, zobaczmy sobie tego czarnuszka. On ma ograniczenie ruchu. <laughs> On ma ograniczenie ruchu, więc musi siedzieć w klateczce, ponieważ trafił do nas z pogruchotaną miednicą. Obawialiśmy się, bo to nie wiadomo zawsze jak to pójdzie, tak, w którą stronę, ale chłopak już się sam przemieszcza, korzysta z kuwety, siada sobie, więc wszystko wydaje się iść w dobrą stronę. Ale ograniczenie jeszcze muszę mieć. Czekaj, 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 zahaczyłeś pazurek, zahaczyłeś pazurek, cześć, cześć. I naprawdę bardzo dużo powypadkowych czarnych kotów do nas trafiło. Mamy kotkę Paulę bez łapki, mamy kocurka Pinko bez ogonka, tutaj mamy kocurka z pogruchotaną miednicą, tak? A, weź łapkę, weź łapkę, weź łapkę, weź łapkę. Nie, tak, tak, tak. Dobrze. Ok, zamkniemy go sobie. I jeszcze mamy czarną kociczkę. Cześć! Taką małą kruszynkę, która też jest po wypadku jakimś. Wskutek tego wypadku ona straciła jedną łapkę tylną. Na szczęście, na nieszczęście, to znaczy kiedy do nas trafiła, już nie trzeba było żadnej operacji wykonywać, tak? No, ta łapka została po prostu tak amputowana, tak się szczęśliwie zrosła, że o widzicie, tutaj tylko taki kikucik został i tyle. Ale tutaj nic nie trzeba było operować. Kicia już jest zaszczepiona, odrobaczona, zaczipowana. Tu tak. I bardzo chciałaby opuścić schronisko, więc jeżeli ktoś chciałby podarować takiej małej, niepełnosprawnej kotce nowy dom, ale niepełnosprawnej, ale naprawdę kochanej, ona bardzo się domaga uwagi, bardzo fajnie mruczy, jest kochana przylepa, chociaż na początku nie wyglądałam. Na początku nie wiedziałam, co się dzieje i walczyłam, tak? Walczyłam z odklejeniem. Ojej, tracimy ostrość na czarnym kotku. <laughs> Ale to tak jest zawsze. Aparaty no nie lubią <laughs> czarnych kotków. I tak, i Kicia jest kochana. Jeżeli ktoś chciałby ją adoptować, prosimy się zgłaszać tutaj do nas.
I co, Kicia, i zapomniałam, jak ty masz na imię. Chyba musiałaś dostać jakieś imię, ale ja w tej chwili zapomniałam. W każdym bądź razie niedługo się pojawi jej zdjęcie u nas na stronie i będzie można dzwonić i ją adoptować, bo jest naprawdę kochana i byłoby fajnie, gdyby szybciutko opuściła nasze schronisko. Tak jak mówiłam. <laughs> Odwklona, odrobaczona, zaszczepiona i zaczipowana. Dobra. Ej! Dobrze, ponieważ tutaj jest ścisk u nas w schronisku, więc oczywiście dochodzi do nieporozumień. Z kim tutaj doszło do nieporozumienia? Dorosła kicia i młoda, energiczna Jawa, tak? No, dobrze, trzeba było młodej pokazać, co można, a co nie można. Dobrze, zamkniemy sobie na chwileczkę okno. I tak, tutaj mamy Rawkę, no też niepełnosprawna kicia. Tylną łapkę miała pogruchotaną, teraz ma tam włożoną płytkę i właściwie to już tyle, tak? Ona, o, pokażesz jak chodzisz. Ona głównie sobie lubi leżeć, tak? To jest kot typ leniwca pospolitego, ale ładnie chodzi już na tej łapce, opiera się, więc Rawka jak najbardziej mogłaby trafić do adopcji. Tutaj mamy kicię, jeszcze leczoną trikolorkę powypadkową, ale już dochodzi do siebie, tak? Jak widzicie, tam chyba miała operację niedawno, mnóstwo szwów pozakładanych, przepuklina, paskudna kolejna jakaś jej wypadła. A nie, to nawet chyba nie była przepuklina. Dobrze, nie będę teraz jak mówiła, no, podejrzewaliśmy, że to przepuklina, ale się okazało, że jednak nie. Ale miała kolejną operację, no i teraz dochodzi do siebie. A tutaj mamy słodycz. To jest Koko. Słodka, nieśmiała, rozmruczana kicia. W wieku około, ile ma? 4 miesiące? Tak. 4-miesięczna, taka nieśmiała na początku. Ona jak tutaj wejdziecie, to ona prawdopodobnie ucieknie, ale wystarczy tylko zacząć ją głaskać i już jest kotek kupiony. Cześć Jola, ty też jesteś kupiona. Ale tutaj mówimy o Koko. 4-miesięczna kicia jest już bardzo gotowa do tego, żeby wyjść ze schroniska. Cześć Jola.
Do Joli to już mamy kilku chętnych, tak? Bo to jest bardzo fajna, śliczna kicia. No niestety okazuje się, że głucha. W miarę towarzyska do innych kotów, ale to też zależy od kota, więc ona jeszcze czeka na sterylizację. Miała iść niedawno na sterylizację, ale okazało się, że niestety te nicienie płucne, które miała, dosyć mocno podniszczyły jej płuca, więc musieliśmy ją podleczyć. I dopiero niedługo pójdzie na sterylizację i tam będą specjalne środki ostrożności przedsięwzięte, żeby dobrze zniosła zabieg. Ale wracamy do Koko. <laughs> Czy wracamy? Chcielibyśmy, żeby Koko jak najszybciej znalazła dom, bo ona jest jednym z tych kotków, które już dosyć dawno do nas trafiły. Chyba 2 miesiące temu, jako dwumiesięczna kicia do nas trafiła z bratem. Brat już trafił do nowego domu, a Koko <laughs> jeszcze tutaj została. No i już Ciebie też głaszczę. Jola zazdrośnica, tak? I bardzo chce uwagi. Dobrze, więc jeżeli ktoś chciałby adoptować taką fajną kicię, Koko, ona się dogaduje z innymi kotami. Tutaj z jej strony to nie ma najmniejszego problemu. Chyba tydzień temu widzieliście, że z Jawą fajnie się bawiły, ale to Jawa była ta bardziej hop siup do przodu, a Koko no, próbowała jakoś to przetrwać. Więc tak, jeżeli chodzi o adopcję kotów, to wszystkie koty, które są do adopcji, są na naszej stronie internetowej. Tam są ich zdjęcia, można zobaczyć, można po prostu też przyjechać do schroniska w godzinach otwarcia i powiedzieć, że chciałby się adoptować kotka. Staramy się jakoś tak zasugerować, który kotek byłby dobry, który by się tak powiedzmy nadał właśnie do takiego domu. I co? I później podpisujemy umowę, bo takie kociaki no niestety jeszcze nie są sterylizowane, kastrowane. Ktoś powinien wykonać taki zabieg później we własnym zakresie. A jeżeli może poszukać jakichś programów, tak? Można się u nas też później popytać, czy jest jakiś program wsparcia kastracji, sterylizacji zwierzaka wziętego ze schroniska. Jeżeli są fundusze, no to chętnie pomagamy. Ale oczywiście, jeżeli Jawa tutaj u nas doczeka swojego 5., 6. miesiąca życia, no to zostanie wysterylizowana, tak? Tak jak tutaj Jola, która pójdzie na sterylkę, tak? Rawka już jest wysterylizowana i większość właśnie dorosłych kotów jest już po tym zabiegu. Tutaj jeszcze mamy młodego kocurka powypadkowego, ten z ograniczeniem ruchu. Tutaj nasz nowy nabytek.
Jak widać, schorowany kotek, tak? Trafił do nas z ulicy Grodzisko, więc może ktoś rozpoznaje, czyli zaginiony kotek. Ojej, nosek zatkany, strasznie. Zobaczymy, czy to od zębów, czy to koci katar, bo to różnie może być. Dobrze. A ja zapraszam do kociaków w ogóle. Można przychodzić bez zamiaru adoptowania, żeby po prostu z nimi posiedzieć, pogłaskać, pobawić się z nimi. Mamy sporo takich na granicy kotków, tak? Że jeszcze, że nie są dzikie, ale jeszcze nie są takie, że bardzo lubią człowieka. Więc to, że ktoś przychodzi do nas i przychodzi w miarę regularnie, to pozwala właśnie tym kotkom na oswajanie się z ludźmi, z dotykiem, z zabawą i dzięki temu znajdują szybciej nowe domy. Więc na taką akcję Kocie Pieszczoty zapraszamy w tygodniu w godzinach otwarcia schroniska. No i dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.